Prawdziwa muzyka, prawdziwi muzycy. To naprawdę było bardzo dobre przeżycie, takie duchowe na dzisiejszym koncercie. Świetni artyści i bardzo się cieszę, że tutaj w Jastrzębiu coś takiego MOK zrealizował i dla każdego z nas była to naprawdę uczta.
Oddaję ci ciało, odchodzisz i mówisz, to mało, to mało. Masz oczy marzące i styl bycia luźny, na pozór łagodny. Tej nocy znów mnie będziesz bił, aż skonam w krzyku. Lecz iść od ciebie nie mam sił, ty psie nędzniku. Pragnę twoją być, o mój jedyny.
I dziękujemy i przychodzimy jeszcze. Tango milonga.
Dzień dobry Państwu, Beata Marczewska. Jesteśmy właśnie po koncercie Tango Tango, który zagraliśmy w Parku Zdrojowym w Jastrzębiu-Zdroju. Dziękujemy za zaproszenie Miejskiemu Ośrodkowi Kultury tu w Jastrzębiu-Zdroju. Było nam przemiło, przeuroczo, przecudownie tutaj dla Państwa zagrać. Mieliśmy naprawdę fantastyczną publiczność i cieszymy się, że mogliśmy sprawić naszą muzyką troszeczkę radości wszystkim, którzy nas dzisiaj tutaj odwiedzili. Do zobaczenia przy następnej okazji.